Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. A on mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą, któż więc może być zbawiony? Jezus, popatrzywszy na nich, rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Moi kochani, czytając ten fragment Ewangelii, z radością spoglądamy na tą obietnicę, którą Pan Jezus postawił na końcu Piotrowi, że wszyscy, którzy za nim pójdą, otrzymają stokroć więcej, mnóstwo wspaniałych ludzi, bliskich, rodzinę wielką i wiele, wiele pól, wiele, wiele dóbr. Ale być może Pan Jezus, ten, który chce im to wszystko dać, najpierw oczekuje, że oni wszystko dla Niego zostawią. I być może czasami różnego rodzaju trudności materialne są po to, ażeby móc Bogu we wszystkim zaufać. Popatrzmy na to w ten sposób, a wówczas dostrzeżemy, że wszystko, co nas spotyka, zarówno błogosławieństwo, jak i trudności, z którymi czasami się zmagamy, są po to, abyśmy w pełni należeli do Chrystusa i abyśmy mogli, tak jak On, który chodził po ziemi świętej, nie mając swojego przedsiębiorstwa, zostawiwszy pracę, chodził i nauczał, a ludzie utrzymywali go, ludzie go karmili, dawali mu nocleg, często też spał w takich miejscach, że noclegu od ludzi nie potrzebował.
Po prostu żył na ziemi jak w swoim domu, jako przestrzeni, którą dał mu Ojciec i gdzie Ojciec nieustannie się nim opiekował. A ten ideał Chrystusa, takiej ufności Bogu, jest dla nas, abyśmy Jemu w pełni zaufali i cieszyli się pełnią Jego błogosławieństwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.